Eluwa Kremowa, ja jestem Kremol i dzisiaj ze mną jest Kuba Zet, a to jest kolejny odcinek z serii Otwórz i Graj.
Dokładnie tak, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie.
I myślę, że serię Otwórz i Graj nie muszę tak naprawdę żadnemu mojemu widzowi przedstawiać, ale tym nowym, słuchajcie, przypomnę, że jest to seria, w której otwieramy skrzynki i dwie postacie, z których, które nam wypadną z tej skrzynki, jedna leci do mnie, a druga do Kuby. Także Kuba, rozumiesz już wszystkie zasady?
Tak, dokładnie, ja oglądałem prawie wszystkie odcinki, więc Kremol, nie musisz mi nic tłumaczyć, więc jestem w tym obeznany.
A tymczasem otwieram już pierwszą skrzynkę, a w niej mamy już tutaj goldzik, okej, no chyba goldem nie pogramy, ale mamy Kruka i Karla. Teraz pytanie do ciebie, bo to gość zawsze ma takie pierwszeństwo, którą postacią wolałbyś pograć?
Okej. No ja bym wolał pograć Krukiem, tylko musiałbym... Czy, czy jest taka możliwość, że mogę się przelogować na drugie konto, czy tylko te postacie, które mam na tym koncie?
Umówmy się jeszcze tylko postacie, na które masz na tym koncie, żeby jednak było takie utrudnienie.
Okej, no to mam tylko tutaj Karla, więc no wybór jest jasny.
Dobra. A ile postaci ci brakuje?
Brakuje mi trzech postaci i jest to Spike, Bibi i Kruk, więc akurat Kruka, a na drugim koncie mam, nie?
Aha.
Bo mam takie coś, że na drugim koncie mam Kruka, a, a na tym koncie mam Leona i tak się czasami wymieniam, jak chcę pograć, wiesz, tymi dwoma postaciami.
Aha. Aha, rozumiem, rozumiem.
Dobra, to ja, to ja już biorę Karla.
To lecimy, jest mapa Scorched Stone na język angielski, nie wiem, jak ona się tam nazywa na polsku, chyba coś tam upadły kamień?
Coś takiego się nazwało, nawet nie jestem w stanie ci powiedzieć, bo nigdy się temu za bardzo nie przyglądam, aczkolwiek zaraz ci powiem, jak tylko skończymy y, tą rundkę.
Dobra, okej. No, tu jest paperka już team wraz z Dynamike'iem.
Ale w ogóle Karl dostał takiego nerfa, nie? Kiedyś był dużo mocniejszy Karl.
Tak? A to nie widziałem, szczerze mówiąc.
No, no. Karl był kiedyś mo-
Wow, dobra, zginąłem od Piperki. Dojechała mnie. Wiesz co, musiałbyś teraz...
Nie lubię grać Karlem.
Oj, no teraz jesteś w bardzo słabej sytuacji. Aj, niestety.
Nie, <laughs> ja cię kręcę.
<laughs> Dobra, ta pierwsza gierka nie, jest, nie, nam nie wyszła, ale nie ma nic złego z tego, słuchajcie, pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie dobra zabawa. Także ja już lecę z kolejną skrzynką. A w niej Goldzik, Kruk e, i Jean. <laughs>
Okej, czyli zostaje mi Jin. Jin ogólnie, no nie wiem, czy jest za mocny, raczej nie jest zbyt dobry, nie? Na tej mapce, ale dobra, to jest do... liczy się dobra zabawa.
Dokładnie, dokładnie, słuchajcie, także lecimy. dziesięć na dziesięć, dobra, lecimy już z kolejną gierką. No i miałeś mi powiedzieć, jak ta mapa się nazywa, ale nie spojrzałeś pewnie.
A, kurde, zagadałem się, sorka, dobra.
<laughs>
To czekaj, ty otwórz sobie tą skrzynkę, chociaż i Kruk, i Jin dosyć... Yy, tak ciężko im się otwiera te skrzynki, więc to jest trochę słabo.
Tak, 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 tak.
Najlepiej, gdyby w ogóle Leon i Kruk wypadł, to by było dopiero.
O, no, to by było spoko.
<laughs> To by było straszne. Ojejku, ale ktoś na środku niszczy tym Frankiem chyba.
Tak?
Choć... No, Bibi, czy tam Bibi, no.
O kurczę, dobra, ja tam lecę, czekaj, bo oni mają loa.
Dobra, Kremol.
No i uciekli nam. O nie, czekaj, zaraz ten bot będzie chciał nas chyba dojechać.
No właśnie, bo.
Oj, oj, oj.
Ajajajajaj. Wiesz co, ewakuujmy się stąd może, ja uciekam stąd już. O nie, to jeszcze Piperka jest.
Ja też stąd uciekam, bo tu naprawdę sobie nie poradzili, nie!
Nie, ja, nie dobijają chyba. Chociaż? Żyję? Nie, uciekam.
O nie, bo, bo mnie zabije. Kurde.
Ej, ja żyję.
Ja.
Ja żyję, nie, nie wiem jak stamtąd uciekam, ale ja żyję.
Ty.
A, głupia Bibi, haha.
Nie, Gene to jest naprawdę, no nie da się grać tym.
Nie, to jest Gene. Nie, oni mnie znajdą zaraz. Nie, błagam, nie, mnie tu nie ma, idźcie sobie. Nie, idźcie sobie. Idźcie sobie. O, dobra, jesteś, żyjesz?
Dobra, jest, tak, tak, już żyję, już żyję.
Dobra, uciekaj w dół, uciekaj w dół, bo to jest za dużo tych drużyn.
Masakra, tu jest, trafiliśmy na sam się...
O nie! O!
O nie.
Co tu się dzieje? O, aj karamba.
Dobra. Dobra.
Wow, dobra, uciekam.
O, ale, ale masz kurde skok. Dobra, ja mam przyciągnięcie już jak coś, więc będę mógł odpalić zaraz przyciągnięcie kogoś.
Dobra, wiesz co, ja się muszę skillować.
Więc, dobra, poczekajmy w tym krzaku. I spróbuję jakoś tutaj wyczaimy i od razu go przyciągam.
Myślisz? Dobra.
A, albo może puśćmy troszeczkę dalej, wiesz?
Okej, okej, dobra.
Myślę.
O, tu jest!
Dobra, ja go zabiję, dobra, ładnie.
Dobra, o, ale dobra, Power Cube sami się ładnie wysypał.
Chodź, chodź tutaj go, czekaj. Aha.
Dawaj tą, chociaż nie ma na to działko ma. Będzie, o, teraz ją przyciągnij. Dobrze, dobrze!
Mamy ją.
Aj, superancko.
<laughs> Haha, ale się skupiłem. Dobra, mamy teraz... Okej, mam ostateczne starcie.
Tam jest Bo, u góry. Tu ma bomby. O, tu jest Piperka i Bo. Dobra, tym, ale tego świetnie obierz.
Nice.
Uważaj te bomby. O nie! Meteoryt! Dobra, przeżyłem.
Dobra, jest okej. Ładnie.
Dobra. I nie... O nie! Co?
Tak, wygraliśmy!
Wygraliśmy! Tak!
Pięknie!
Udało się!
Ja cię!
<laughs> Ale gierka. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, bo nie wiem, czy wy wiecie, ale niedawno wbiłem e, dziewięć tysięcy pucharków i w sumie informowałem was o tym na karcie społeczności, nie na karcie społeczności, tylko na moim fanpage'u, do którego was zapraszam bardzo serdecznie. I z tej okazji, słuchajcie, chciałbym teraz przy was otworzyć sobie megaboxa właśnie za te dziewięć tysięcy. Także Kuba, mam nadzieję, że mi jakiś Star Power chociaż wyleci i, i tam trzymaj za mnie kciuki.
No, ja też mam takie nadzieję. Trzymam kciuki, Kremol, trzymam kciuki.
Dobra, to słuchajcie, ja otwieram skrzynkę, a w niej będzie Goldzik. Jest pięć kart, kurczę. Dobra, Rosa, y, Leon, Mortis, Jean, Carl, Event Tickety, no i dwieście token doubleru, czyli tak naprawdę nic fajnego mi nie poleciało.
Aha. O. Aj, kurde, no. Szkoda.
Dobra, ale lecimy, słuchajcie, z kolejną skrzynką, czyli Brawlboxem i w niej będzie Goldzik, Jean oraz Tick.
Uwaga. No to chyba dostaliśmy takie niezłe postacie. Dobra, to może ja zostanę znowu przy Ginie, a ty zagraj Tikiem.
No.
Co, co o tym sądzisz?
Dobra, dobra, to jest spoko pomysł, to lecimy.
Dobra, ale kurde, no na serio, ja tak nie lubię grać tym Tikiem, ja w ogóle prawie nim nie grałem.
Aha, no on jest ciężki do grania, to fakt.
Jak dzisiaj nagrywaliśmy odcinek, ja, Kacper i ty, to chyba ktoś, kto mi wybrał Tika?
Tak.
Ktoś mi wybrał Tika. Nie pamiętam, czy to byłeś ty, Kremol, czy Kacper? Kacper mi chyba wybrał Tika.
Eee, Kasper ci chyba wybrał. Właśnie, słuchajcie, kiedy oglądacie już ten odcinek, na kanale Kuby również jest odcinek ze mną, gdzie graliśmy w Brawlballa i tam wybieraliśmy sobie nawzajem postacie po złości.
Tak. I każdy wybierał sobie jak najgorsze postacie, więc to było naprawdę...
I, i... Tak, to było śmieszne. Także słuchajcie, link znajdziecie oczywiście w opisie do filmu Kuby, było naprawdę bardzo fajnie, więc wpadajcie tam śmiało.
Dokładnie tak, mój... Ojejku, to będzie ciężkie, ja już widzę, że to...
Ojejku, tak, tak, tak. O, ta Piperka.
Ale powiem ci, że jak dofarmisz... U, u, ojejku, uważaj. Tick ma tak mało H P.
Ojejku, tam na dole, tam na dole. O nie, zginąłem.
Dobra, to ja będę bardziej grał defensywnie teraz. Tam Shelly.
Dobra.
Znaczy nie, to nie Shelly. <laughs> Dobra. Za trzy sekundy już będziesz, więc no całkiem spoko. Widzę, że tam...
Spoko.
Tam ta Piperowa się rozkręciła. Ale ty masz tak mało H P, to jest tylko dwa tysiące dwieście.
To ja, ja jestem papierkiem dosłownie.
Dosłownie, ty spadasz na jednego strzała od tej.
No, od Piperki, dosłownie, dobra.
Od Pipkę.
Wiesz co, to... Zrzucę tutaj bomby.
Masz za niedługo ulta? Bo ja za niedługo już mam.
Ja już mam ulta. Tylko właśnie zastanawiam się, na kogo go zrzucić.
A już masz, a to dobra. Ej, a w ogóle jak bombę puścisz w krzakach, to jej nie widać?
Tak, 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 no.
A, no to to jest bardzo spoko, to jest bardzo spoko. Dobra, ja też już mam ulta. Wiesz co?
Co?
O. <laughs>
To było unlucky jak nic! Co to było?
Akurat dostałeś bombę.
Ej, to było nie fair, halo, unlucky.
No, to było strasznie unlucky. Od razu dostałeś w bombę.
Dosłownie.
Oj, oj, oj. Nie, bo...
Nie żyję.
Co?
No?
Ale fart. Uważaj, on ci ściągnie od razu.
O nie! <laughs> Dobra.
Nie. Masakra. A które miejsce? Trzecie miejsce. No ale dobra, takie kombo dostaliśmy, że to...
To masakra. Dobra, to otwieramy, słuchajcie, kolejną skrzynkę, a w niej będzie e, Goldzik, Rosa oraz Mortis.
Dokładnie, tak. Mmm, ja bym zagrał chętnie Rosą. Tak ci powiem szczerze.
Okej, dobra, to ja Mortisem.
Dobra. A dobrze grasz Mortisem? Lubisz nim grać?
Wiesz co? Nie wiem. Jakby czasami mam dobre dni, czasami słabe, tak ci powiem.
Aha, spoko, spoko. No ja Rosą akurat lubię grać. Na, wczoraj chyba sobie nawet graliśmy bez nagrywek i, i całkiem spoko nam szło, jak ja grałem Rosą, a ty chyba grałeś Dynamike'iem czy, czy kimś innym?
No, tak, tak, tak. No, jakoś tak, jakoś tak, no. Kurde, że ty takie rzeczy pamiętasz, to jest, jestem w szoku.
Tak, dobra. No bo ja, ja zapamiętuję, wiesz. <laughs> Pamięta się. Dobra, tutaj trzeba uważać. Tara widzę. Tara też może być całkiem niezła. Ja w ogóle lubię Tarę, nie wiem jak ty.
No, może być groźno dla nas. Tak, Tara jest super. Tara jest super, bardzo mi się podoba.
Meteoryt.
Zwłaszcza jej ult. To jest dla mnie chyba jeden z lepszych ultów w całej grze, nawet bym powiedział. Spoko, ja tak muszę się starać obijać, bo tak naprawdę bez ulta nie mogę nawet w nikogo wjeżdżać.
No dok- dokładnie tak samo jak ja. <laughs> Więc no trochę problem. O, te, ten już ma Star Power.
Ajajaj, no właśnie o tym mówiłem, teraz zabrakowała mi ulta.
Oj, oj, oj.
Dobra.
A w ogóle co sądzisz o... Tak jak tak przed chwilą powiedziałeś o Tarze, tak?
No, no.
I ja pamiętam, jaką ci super taktykę powiedziałem starą na Gemgrabie tym, którym jeździ, jeździ pociąg, że możesz kogoś w pociąg wpychać.
Tak, tak.
To, to jest naprawdę dobre.
<laughs> Wiesz co, ja stąd uciekam, chodź dawaj, uciekamy stąd, bo tam...
Oj. Ojejkus.
Ten misiek!
Jejku, Star Power. W ogóle jaki Star Power, bo nawet nie pamiętam do tego.
Do kogo?
Yy, kurczę, do Nity.
Do Nity? Jej misiek jak komuś zada obrażenia, to leczy Nita, a jak Nita komuś zada obrażenia, to leczy miśka.
Hmm. O kurde, kozackie.
Wow!
O, jest po nas.
Znowu mieliśmy takie kombo, że nie mogliśmy nikogo strzelić z dystansu.
Dosłownie, ej, co się dzieje?
Bo gdyby na przykład był Dynamike i Rosa, to ja bym podszedł, tankował, a ty byś, wiesz, obijał ich z tyłu, a tak to w ogóle nic nie mogliśmy zrobić.
Tak, tak, tak. Dobra, otwieramy kolejną skrzynkę, a w nim niej kruk i tik.
Nie, no zo...
<laughs>
Nie. <laughs> Zostawcie mnie. Dobra, to bierę Tika już.
Dobra, superancko, superancko, superancko i lecimy, lecimy z kolejną gierką. Dobra, Kuba, bo ile ty masz w ogóle pucharków?
Yy, tam siedem tysięcy sześćset, coś takiego, o tysiąc chyba mniej od ciebie, albo ponad tysiąc takie.
O, no ja mam teraz równo dziewięć tysięcy, więc...
A, no to masz, no to tro, nawet półtora tysiąca troszeczkę mi odskoczyłeś.
Półtora. Tak, tak.
Okej.
No i teraz ten Brock.
Ładnie.
Ej, on ma w wyniku i ty, to jest jakiś youtuber.
Tak, Brock, ty? Dobra, już tam, czekaj, gdzie on jest cały czas?
Ta. Wow! Dobra, uniknąłem jego ulta.
O, zabiłem Broka, zabiłem go.
Tak, tak, tak. Teraz tą Bibię postaram się dojechać.
A, i te bombki Tika.
Kurczę, nie gadaj, że ucieknie mi.
Te bombki Tika ogólnie najlepiej rzucać, jak jest duży młyn taki, w, wiesz, jak dużo drużyn się bije, to wtedy idealnie wręcz to działa, bo możesz robić taki, wiesz, rozpierdziel jakby, no nie?
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Tam w, na środku. A, a tak to jest troszeczkę lipa, no bo ciężko nawet tym strzelić, każdy od tego ucieka.
Dokładnie. No, no. Ja tu walczę dalej z tym teamem w ogóle, nie wiem jak tam u ciebie.
Ja cały czas tutaj obijam z tyłu, staram się do ulta cały czas. O, ładnie. Dobra, mamy go.
Okej, u mnie Brock zginął. Teraz lecę po tym Bibi, nie wiem czy ona tu będzie, nie. Bibi uciekła. U mnie jest Bibi. O, ona się klepie już z kimś, to ją dobiję. Dobra, jest superancko, jej team padł. I mamy już showdowna.
Pięknie, Kremol. O, co, już mamy ostateczne? Ja mam trzy. Mamy przecież tylko trzy.
No, masakra. Dobra, wiesz co? Elo.
Mam go! Dobra, dobra. Pięknie, Kremol.
No, on maloła, on maloła. Wyrzucaj bombę już.
Już, wyrzucam. Dobra, Kremol. Dobra, Kremol.
No nie! Gdzie ta bomba twoja poleciała? O nie!
No, nie dogonię jej już.
Aj, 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 aj.
Nie. Ale ta bomba w ogóle... Co jest?
No, poleciała na tę wieżyczkę, a nie na przeciwnika.
Ja cię kręcę. Tak bli- ale chociaż, chociaż tyle, że blisko było, no nie?
No, masakra. Dobra, moi drodzy, to wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, Kuba, że fajnie ci się grało. Dziękuję ci bardzo.
Oczywiście, że tak. Pewnie, że tak.
Dziękuję ci bardzo za przyjęcie zaproszenia, a wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału, słuchajcie. I teraz chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na film, który wyświetlałem się tutaj. Jest to film, gdzie również grałem z Kubą Zet, ale już w Minecraft Bed Wars, także wpadajcie na ten film śmiało. No i Kuba, możesz się pożegnać.
Dokładnie tak, dzięki jeszcze raz za zaproszenie, Kremol. No i oczywiście mam nadzieję, że odcinek wyjdzie spoko. Zostawiajcie łapki oraz suby dla Kremola, moi drodzy. I jeżeli Kremol będzie chciał jeszcze coś ze mną nagrać, no to chętnie przyjmę zaproszenie. Więc dzięki jeszcze raz, Kremol. No i cześć.
Eluwa kremowa.